W Zabrzu otworzyliśmy pierwszy ekomural na Śląsku. Myślę, że może to być ciekawy element uzupełniający naszą strategię Zielonego Zwrotu Taurona. Ponieważ Zielony Zwrot Taurona to przesunięcie energetyki w kierunku odnawialnych źródeł energii, a takie projekty jak ten pokazują, że w sposób naturalny możemy być częścią tkanki miejskiej. Ten ekomural, który ma oczyszczać powietrze w centrum miasta, ma być dodatkiem do skwerów, do drzew, które będziemy tutaj sadzić, może być naprawdę dowodem na to, że Zielony Zwrot Taurona jest elementem naturalnym dzisiejszego świata, że XXI wiek potrzebuje właśnie takich rozwiązań.
I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all.